Anna Maria Wesolowska wygrala walkę z dzis zajmuje się gwiazda. O tym, że jej rodzina powiekszyla się o Olenkę, sedzia w stanie spoczynku Anna Maria Wesolowska poinformowala fanów dopiero kilka miesięcy po fakcie. Dlugo milczalam. Po raz szósty zostalam babcia, dużo radości i troski o przyszlosc, trudny COVID w rodzinie, lek, co dalej napisala na Facebooku. Trudno się dziwić gwieździe kultowego programu, bo ma za sobą naprawdę ciężkie miesiące i potrzebowała chwili odpoczynku od otaczającej rzeczywistości. By nabrać dystansu do tego, co przeżyła. Dzieci i wnuczęta dają mi ogromną siłę. Bez nich ciężko by było przetrwać, dodała Wesolowska. Narodzin Oli nie doczekal, niestety, mas pani sadzi. W dwa tysiące dziewiętnastym roku mieli świętować pięćdziesiątą rocznicę ślubu. Ale Ryszard Wesolowski odszedł kilka miesięcy przed złotymi godami, ja mojej żałoby po mężu nie umiem przeżyć. Ona jest częścią mnie i niech tak już zostanie. Ból i żal zostaje już do końca, wyznala. Wspominając ukochanego podczas wizyty w studiu Dzień Dobry T V N. Ryszard Wesolowski był starszy od niej o osiem lat. Kiedy go poznała, była nastolatka. Od razu wiedziała, że to ten jedyny, u boku którego chciałaby jeszcze przez życie. Bardzo ważne było dla niej, że jej mama od razu pokochała Ryszarda, zachwycalam się nim, wspominała na lamach pani. Masy zapewnili jej bezpieczeństwo, czula się tak, jakby żyła pod parasolem ochronnym, gdy zdarzało mi się gubić drogę. Pomagal mi je odnaleźć, powiedziała niedługo po tym, jak go stracila. Ukochany zawsze był dla niej oparciem. Kiedy wracała z sadu do domu, przytulali ja i mówił, że dzięki niej świat staje się lepszy, bardziej sprawiedliwy. Można żyć bez jedzenia, przez chwilę można żyć bez powietrza, ale bez poczucia sprawiedliwości nie da się żyć ani przez moment, stwierdziła Anna Maria Wesolowska. Goszcząc w studiu Dzień Dobry T V N. Anna Maria Wesolowska wciąż nie jest jeszcze gotowa, by mówić o śmierci męża bez poczucia straty, odszedł nagle. Kropka mój przyjaciel, mój partner. Czuję się teraz, jakbym była jedynie polówka, wyznala z kolei twojemu imperium. Wesolowska całe swoje życie poświęciła prawu i dzieciom. Nie tylko swoim córkom Dominice i Izabeli oraz ich pociechom, ale też dzieciakom skrzywdzonym przez los lub okrutnych rodziców. To z jej inicjatywy w polskich sadach powstały pokoje, w których przesłuchuje się dzieci, by oszczędzić im stresu. To ona wpadła na pomysł przeprowadzania lekcji wychowawczych na salach rozpraw. Młodzież mogła uczestniczyć w prawdziwych procesach, dowiedzieć się, co może się stać.
Gdy ktoś przekroczy granice prawa. Choć Anna Maria Wesolowska jest już na emeryturze, wciąż spotyka się z dziećmi w szkołach, świetlicach, domach opieki. Opowiada im o tym, jak ważny jest szacunek do prawa. Ona to robi z poczucia głębokiej misji i za to ja ogromnie podziwiam, stwierdził w programie Uwaga! Kulisy Sławy Andrzej Rodzoch, brat Sedzi Wesolowskiej. W swym domu w Lodzi Anna Maria Wesolowska przechowuje w ogromnej drewnianej skrzyni pamiątki ze spotkań z młodymi ludźmi, listy z podziękowaniami za spotkania, wiersze, rysunki. Gdyby nie rodzina, prawo byłoby dla Sedzi Anny Marii Wesolowskiej najważniejsze. Swoja miłość do niego zarazila obie córki. Dominika Wesolowska i Izabela Wesolowska też są prawniczkami. I T S, podobnie jak mama, kochaja dzieci. Izabela ma już cztery córki i syna. Dominika na razie ma tylko jedna pociechę, ale zapewnia, że nie zamierza na tym poprzestać. Kiedy trzynaście lat temu na świat przyszła Emilia, najstarsza wnuczka Sedzi, Anna Maria Wesolowska obiecała sobie, że będzie babcia dostępna, gotowa stawić się na każde zawolanie. Chciała być najlepsza na świecie, dziś zależy mi tylko, aby być dobra babcia, powiedziała reporterowi Uwagi, staram się przede wszystkim rozumieć wnuki. Rozmawiać z nimi, zaspokajać ich ciekawość, samo mówienie kocham cię nie znaczy, że spełnia się oczekiwania dziecka, dodala. Właśnie tego, by dobrze wykorzystywać każdą chwilę z dzieckiem, sędzia Anna Maria Wesolowska uczy inne babcie i dziadków. W swoim poradniku prawnym dla młodzieży nie tylko napisała, że wszystkie dzieci potrzebują cierpliwości, akceptacji i szacunku. Muszę też widzieć w oczach dorosłych zachwyt. Gdy wychowywałam swoje córki, nie wiedziałam tego. Teraz zachwycam się wnukami. One wiedzą, że jestem nimi oczarowana, że jestem z nich bardzo dumna, twierdzi. Już po śmierci męża lekarze zdiagnozowali nowotwór mózgu Anny Marii Wesolowskiej. Potraktowała to jak rzecz, która musi jak najszybciej załatwić. Poddała się operacji. A wcześniej spisała testament. Zabieg zakończył się pełnym sukcesem, a testament trafił na dno szuflady biurka stojącego w jednym z pokoi ludzkiego domu Sedzi. Anna Maria Wesolowska nie pamięta, kiedy ostatni raz była na wakacjach sama, chyba nigdy. Zawsze esa ze mna dzieci, mówi. Wnuczkom i wnukowi pokazała Tatry, Bałtyk, najpiękniejsze miejsca w Polsce. Każda wolna chwilę chcę z nimi być. Mogę być bardzo zmęczona, ale kiedy słyszę kocham cię, babciu, natychmiast odzyskuję siłę i chęci, żeby zrobić coś dla tego świata, dla moich i nie tylko moich wnuczat, zadeklarowała w kulisach sławy.